Witam wszystkich, jest niedziela, godzina 4:30. Jestem teraz w Berlinie. W drodze na lotnisko na mój lot o godzinie 9 do Miami. Miami to mój pierwszy przystanek. W piątek skończyłem pracę w Londynie i teraz przez kilka następnych miesięcy będę podróżował. Tak więc Miami to jest mój pierwszy stop, później Brazylia, później Nowy Jork, Włochy, Filipiny, Tajlandia i na końcu, jak już mi się skończą pieniądze, to Australia. Do Australii mam wizę na rok wakacyjną. Tak więc pojadę tam, kiedy <laughs> będą problemy finansowe pod koniec. Miejmy nadzieję, że dostać na jakiś czas pracę i kontynuować podróż. Bilet. Udało mi się kilka okazyjnie kupić biletów, między innymi ten do Miami, Brazylii, Nowego Jorku z powrotem do Berlina. Bilet był kupiony z American Airlines. Ten odcinek teraz z Berlina jest realizowany przez Air Berlin.
Daniela Malik, and as first on this flight, I'd like to welcome you on behalf of Captain Weber on this Air Berlin One World flight in cooperation with our codeshare partner Etihad Airways to Miami. The flight time today will approximately 10 hours and 30 minutes, and in preparation for takeoff, please fasten your seatbelt. I give you short information about Fluges locker angeschnallt sitzen zu bleiben, wann immer Sie sich an Ihrem Sitzplatz befinden. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is on the airplane switched off. We recommend to keep your seatbelt fastened.
During the entire flight whenever you're seated. Thank you. Meine Damen und Herren, als Auflage der amerikanischen Flugsicherheitsbehörden möchten wir Sie darauf hinweisen, dass es zu keiner Zeit zu Passagieransammlungen vor den Toiletten oder in den Gängen kommen darf. Vielen Dank für Ihre Kooperation.
Z przykrością muszę powiedzieć, że linia Air Berlin to najgorsza linia, jakim leciałem na tak długiej trasie. Głównie ze względu na to, że miejsca na nogi jest strasznie mało. Przez te prawie 11 godzin nie wiedziałem, co zrobić ze swoimi nogami. Oraz takie szczegóły jak zimne posiłki byle jakiej jakości, czy też brak mapki z trasą lotu. Tak więc, mimo tego, że lubię latać samolotem bardzo, to linia ta postarała się, żeby ten lot nie należał do przyjemnych. Jestem już w Miami. Bardzo przyjemna zmiana z 10 na 26 stopni. 7. Więc to jest Miami lotnisko. Teraz czekam na autobus do hotelu. Miami, słoneczny dzień dzisiaj.
To jest kolejka w Miami za darmo. Kolejka.
Please hold on. Please hold on. The train is approaching. Freedom Tower Station.
Nie wiem sam, co sądzić o tych pustych ulicach, nikogo tu nie ma, no tak jak widać, tam idzie ktoś, o, jest. Z jednej strony dziwnie się czuję, a z drugiej strony fajnie, na przykład po mieszkaniu w Londynie tak długo, to jest przyjemne, że nikogo nie ma.
Jak ktoś nie lubi starych europejskich ruin, to na Miami na pewno, tak jak ja na przykład, to Miami będzie się bardzo podobało. Podoba mi się tutaj bardzo. Jest wszystko, co trzeba. Klimat, plaża. Ja już gdzieś o tym mówiłem w jakimś chyba w Japonii, w tym filmiku o Japonii, ale powiem jeszcze raz. Dla każdego podróżującego polecam tą aplikację, ona się nazywa Maps with Me. Jest naprawdę, to są mapy, które działają bez internetu. Tak więc z tym naprawdę trudno się zgubić. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to żeby ściągnąć, bo nie chcę zgubić. Co trzeba pamiętać, to ściągnąć mapkę, nim się wyjedzie do danego kraju. I to działa kompletnie bez internetu. Naprawdę można wsiadać gdzieś tam, tak jak w Tokio ja robiłem, wsiadałem do autobusu w kompletnie obcym miejscu i obserwowałem, czy jadę w dobrym kierunku. Jak nie, to wysiadałem. Przechodząc przez ulicę się 5 samochodów od razu zatrzymuje. To jest przechodzień tak jest codziennym widokiem. Cały czas nie mam pojęcia, gdzie to jest wejście. To jest chyba do głównego jakiegoś tam korytarza.
Wybierając się do Stanów Zjednoczonych na zakupy, trzeba pamiętać o tym, że ceny w sklepach nie zawierają podatku, który będzie trzeba zapłacić przy kasie. Podatki są na tyle dziwne, że kompletnie się z nimi pogubiłem. Kupując na przykład kilka t-shirtów, zapłaciłem cenę, która była na nich na metce, a kupując na przykład jakieś ciastko za 3,5 dolara, płaciłem za nie 5 z kawałkiem. Tak więc mam wrażenie, że to są inne stawki. Lub ktoś wykorzystał fakt, że byłem turystą. Buty to jedna z tych rzeczy, które naprawdę opłaca się kupować w Stanach Zjednoczonych. Żałuję dziś, że nie kupiłem więcej par. Są one naprawdę tanie i niektóre są naprawdę oryginalne.
Wow, ale buty zajebiste.
Modele, które nie są dostępne tu w Europie.
Jest sklep z bardzo przyjemnymi dla oczu cenami. To są niezłe ceny. Timberlandy za 70. Jest bardzo tanie.
Te Timberlandy, które teraz Państwo widzą, to jedna z tych rzeczy, które żałuję dzisiaj, to nie kupiłem w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o zakupy, to nie robiłem ich w Miami z tego względu, że jechałem potem do Brazylii, nie chciałem ze sobą brać zbyt wiele rzeczy.
Ale jest 40 parę funtów.
Zrobiłem trochę zakupów w Nowym Jorku, tak więc zachęcam do obejrzenia części trzeciej. Tam dokładnie pokażę co, za ile za co zapłaciłem. To jest kolejna para, którą żałuję, że nie kupiłem.
Żeby pokazać, jak to jest drogo. Mała Filadelfia 3,29. Piwo kosztuje 3,5 dolara za puszkę albo butelkę. 5 dolarów za to.
Ceny żywności w South Beach są zdecydowanie wyższe niż w innych częściach Stanów Zjednoczonych. Może tutaj nie dobrałem na tym wideo zbyt ciekawych produktów, ale za mniej więcej podobne rzeczy płaciłem w Miami dwa razy tyle, co zapłaciłbym w Nowym Jorku. Spotkałem nawet kilku Amerykanów tutaj w sklepach narzekających na ceny.
To 12 dolarów razem z napojem. Jest taki bufet tutaj. To jest Washington Avenue, to jest ulica, która idzie paralel do tej przy plaży, Ocean Drive, na którą za chwilę pójdę, jak coś zjem. To jest strasznie sporo hoteli, jak widzicie.
Jeżeli wybierają się Państwo na wakacje do Miami, to polecam tylko i wyłącznie South Beach jako miejsce do zamieszkania na czas pobytu, z tego względu, że jest to idealna lokalizacja, blisko plaży, kluby nocne, które w Miami nie są zbyt, zbyt drogie. Drinki mogą wydawać się drogie, ale porównując do tych europejskich, jest w nich o wiele, wiele więcej alkoholu. Tak więc wychodzi to taniej. Życie nocne jest bardzo bogate, dostępne są różne rodzaje nocnych klubów. Cokolwiek kto preferuje, znajdzie tam jakiś klub dla siebie. Jeżeli chodzi o hotele, hostele, są one tańsze niż na przykład w Nowym Jorku. Ja nie narzekałem na ceny. Były to ceny w porządku z oferowaną jakością, która jest w Miami dość, dość wysoka, nawet za hostel, w którym byłem, nie był zbyt drogi, a jakościowo był to chyba najlepszy hostel, w jakimkolwiek spałem.
On the right-hand side, again, Palm Island, Hibiscus Island, home to Jennifer Lopez. Oh, yeah. Mark Wahlberg, Will Smith, Shakira, Chayanne, Celia Cruz, Antonio Banderas. Come here, Maria. No. Let's see. Oh, Jackie Chan. Jackie Chan.
Right here to the left-hand side, you guys see the blue glass right there to our left? That blue glass, that is where the Princess of the Seas was docked. You guys remember the Princess of the Seas?
Yeah.
Gopher?
Yeah.
Doc?
Yeah.
Captain's Tubing?
Yeah.
What was the name of that show, sir? Yep. No, it wasn't. Yep, it was The Love Boat. Remember The Love Boat?
No.
Nope. <laughs> Come on. Who remembers The Love Boat? Oh.
No one, man.
Come on, sing the Love Boat theme with me. You remember the Love Boat theme? Come on. The Love Boat soon will be making another run. The Love Boat promises something for everyone. Your mind's on adventure, set your course for adventure and love. And love won't hurt anymore. What a lie that is. At any rate, to the right-hand side, that is Jungle Island. Jungle Island is a great hands-on wildlife adventure right here in the South Beach area. Basically, it's a small zoo. They have all kinds of animals that you can hold and take pictures with. Monkeys, macaws, zebras, lions, tigers, bears, oh my, alligators, albino Burmese pythons. They even have a liger. You ever heard of a liger? Take a picture if you'd like. To see him if he's there. But you'll again notice everybody has a fence in the backyard. No paddle boats, no rowboats, nobody fishing.
Regarde la maison du Big.
That is because there are alligators in them there waters. That big silver terminal that looks like an airplane wing, that is the South American terminal. Any aircraft that comes in from Central South America has to stop in that terminal right there.
Okay, and the view is good. Okay, and for the full day, what time?
Now, aside from alligators, we also have crocodiles here in the Everglades. The differences between the two: alligator cannot swim in salt water, crocodiles can.
To jest hier Busze?
They will attack. They will attack.
It's looking right at you.
Why he's not getting up?
You want him to get up?
8 months old.
Now, alligators, they come from an egg.
Yeah.
Oh, whoa, be careful. Now, these gators come from an egg the size of a chicken egg. Now, the gender of an alligator is not determined by its chromosomes. Now, it is based on the temperature the eggs were incubated. Are you okay?
Yes, yes.
Okay.
Yeah.
Where you going?
I'm just here.
You sure?
Yeah.
Come on, Dennis, have your picture taken.
Yeah. Right.
No.
Dennis, it's okay. Don't worry. I do this all the time.
No.
No, right here.
Come on, Caleb.
Just breathe. Breathe.
Come on,
Come on, man. You should get his face. He looked like, uh-oh.
Come on, Caleb.
Here.
Now their jaws are designed like a mousetrap. Now once you set a mousetrap, you don't touch it, it won't snap. Now as long as this gator's mouth is open, don't touch in its mouth, they won't bite. But if you touch, bite. Now I'm giving a demonstration of the reaction of its jaws. Once again, his mouth is open. Don't touch. Now you touch, he'll bite.
Wow.
Now the biting pressure from an alligator this size can average 900 to 1,300 pounds per square inch in his bite. Now again, he can't see behind me. I have the advantage now of jumping on this alligator. I'm going to show the hand in the mouth again, and then I'm going to jump on this alligator. Now, once they jump on the gator's back, they grab its neck. Now, once they got its neck, they would grab the gator's jaws. Now, securing the jaws under their chin with the free hands, they would tie the gator's jaws, and again, their hands are free.
Ja pierdolę.
Now, alligators have 80 teeth, 40 on the top, 40 on the bottom. Now, they lose a tooth. They could grow a new one back within 2 to 3 weeks.
Sorry.
Now, these alligators could go through about 5,000 teeth throughout their lifetime. Now, right now, I've covered his eyes. You cover an alligator's eyes, they will eventually relax. Now, when I say relaxed, he's not asleep. Right now, this gator is playing dead. But it also gives me an opportunity of getting off of this alligator.